Dzień dobry, dzień dobry kochani, przy porannej kawce aż z trzema kłaczkami. Fasolkiem, Pikachu i kaktusem. Postanowiłam nagrać taki jeden wspólny materiał, na którym pokażę, zaprezentuję w pełnej ich urodzie tych moich trzech młodzieńców. Tak plus minus półroczniaków. Każdy inny, każdy zachwycający. Hmm? Fasolek, Pikachu i kaktus. Trzy charaktery, trzy energie i trzy różne definicje piękna. Zaczynam od najmłodszego i tego najciemniejszego z całej trójki, czyli Fasolek. Fasolek to ten tutaj właśnie, to silmitet z cudnym blaze na nosku. Blaze to ta biała plamka, która jest tak maźnięta na jego tym ciemnym właśnie, o, widać tutaj nosku, i dodaje mu takiego dziecięcego wdzięku, jakby ktoś zostawił na jego pyszczku ślad pocałunku. Jest w nim coś absolutnie rozczulającego. Fasolek to kot, a właściwie koci ogon, bo jego ogon jest zjawiskowy, długi, puszysty, taki spektakularny. Leżąc teraz na tej czerwonej poduszeczce, wygląda, jakby ktoś mu wręcz ten dopiął, nie wiem, jak przypinkę, tak jak właśnie sztuczny koci ogon. Aby podkreślić jego urodę, że jest tak piękny, że aż nierzeczywisty. Fasolek już, już jest całkiem sporym kocurkiem, a jednocześnie nadal takim słodkim kociakiem. To ten typ kota, który łączy w sobie dojrzałość i dziecięcą miękkość. Wielu ludzi pyta mnie o starsze właśnie kociaki. Nie każdy szuka maluszka. Coraz więcej osób świadomie wybiera już nieco bardziej takie odchowane kociaki, ponad półroczne. Bo są starsze, bo są bardziej przewidywalne w swojej kociej psychice i temperamencie i charakterze, już ułożone, już tak oswojone ze światem. <laughs> I zwyczajnie zdrowsze, bo etap infekcji kociego dorastania mają już za sobą. Fasolek jeszcze się futrzy, jeszcze jego futerko dorówna puchatością do jego ogonka. Jeszcze dogoni w futrze Pikachu, ale już teraz w sobie ma ogromny potencjał i tą niezwykłą miękkość, którą po prostu się czuje. No teraz widać ten jego ogon. Uwierzcie mi na słowo, że to nie przypinka, to jego prawdziwy Młodzieńczy ogonek. No nie wiem, gdybym miała wybierać spośród tych trzech młodzieńców tego naj, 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 oj, wybór byłby bardzo, bardzo trudny. Tutaj kaktus, <coughs> akurat na biurku. To takie materiały na szybko kręcone, więc tam gdzie widzę, tam i łapię te kocie futerka. Kaktus, no i gdzie kaktus, a to, a to fasolek. Fasolek jest ciemny, bo jest silmitetem z blaze, natomiast kaktus jest blue, czyli zupełnie takim jaśniutkim mitetem. Jeszcze raz, to jest fasolek. Do, dołożyłam do tych czerwonych podusi już, a to tutaj wszedł mi w kadr, w Pikachu. Moment, na ciebie jeszcze przyjdzie czas, zaczekaj. Ja tu chwalę się nowymi dekoracjami. Znaczy nie nowymi, jestem w trakcie zamiany. Jeszcze czerwone dywany zostają do czternastego, czternastego lutego, ale już te bardziej świąteczne elementy znikają i pojawiają się, pojawi, pojawiły się już teraz biedroneczki. O, a tu mamy teraz fasolka, do którego podszedł Pikachu. Tu natomiast kaktus. Jaśniutki, bo blue mitet i też z blaze. Ale to jego blaze, to ten, ta biała, biała strzałka na nosku w tym kolorze jest, już nie jest tak wyraźna jak u fasolka. Obaj puchaci, obaj mega rozmruczani. No i wybór, wybór bardzo trudny. <coughs> Ja jeszcze pokasuję, bo wychodzę z tej grypy tak, tak powoli. Jak dużo nie mówię i niewiele robię, to czuję się całkiem dobrze. Ale jak już cokolwiek zaczynam działać, to i zaczynam pokasływać, no i... Ale wracając do kotów, do tutaj, do tej, do tego schowanka, do tej podusi wszedł Pikachu. Pikachu jest w umaszczeniu Seal Bicolor, czyli to kolejne i bardzo jest puchaty, taki mięciusieńki, taki Ech, no jest zjawiskowy. Ale jak mam to rozróżniać, skoro już jest ten fasolek zjawiskowo piękny, kaktus, no i Pikachu. Każdy inny, każdy, każdy słodki, każdy śliczny. Ja sama, gdybym miała wybrać tak dla kogoś, nie umiałabym podjąć decyzji. Najbardziej puchaty jest Pikachu. Na ten moment najbardziej puchaty. A który z nich najsłodszy lub naj, najbardziej rozmruczany? No nie wiem. Myślę, że na tym samym poziomie. Są zwolennicy bikolorów, są ci, którzy preferują silmitety i tacy, którzy wolą blumitety. Półroczniaki, no tak plus minus. <coughs> O, trochę zeszłam do, do poziomu podłogi i teraz tak bardziej portretowo. Mam nadzieję, że mi się uda sfilmować Pikachu, ale trzeba chwilkę poczekać. To czas ich porannego dokazywania. Koty uwielbiają takie różne zakamarki mieć w domu, podusie, wiklinowe kosze. To blaze, prawda, pięknie wygląda na jego główce. <coughs> Oj, muszę oszczędzać głos, więc wybaczcie, że już trochę będę nie skracała filmiku, bo warto tych trzech kawalerów w pełnej krasie pokazać i w tym porannym ich szaleństwie, ale na komentarze moje takie płynne <coughs> jeszcze trochę za wcześnie. W ten najbliższy weekend niestety Państwa do siebie nie zapraszam. A to dlatego, że Mikołaj wyjechał. Ferie świąteczne, więc wykorzystał czas i z rodziną prysnął. Dlatego jak chcecie mnie odwiedzić, to dopiero za dwa tygodnie. Postaram się za to nadrobić materiały filmowe.
Ale na spotkanie, no trudno liczyć taki, na takie realne spotkanie Państwa nie zapraszam. Dopiero zaraz podejrzę w terminie, kiedy to będzie, czyli odpada ta sobota siódmego lutego. Wow, to właśnie zapraszam na walentynki. To może na trzynastego i czternastego wtedy. Będą dwa terminy, piątkowy trzynastego lutego i ten sobotni czternastego. Kociąt, powiem tylko, że u mnie całkiem sporo jest do wyboru. I są te starsze, tak jak tutaj fasolek, Pikachu i kaktus oraz kocie maluszki takie dwu i pół, trzymiesięczne i to w różnych umaszczeniach. No dobrze, ale powracam do kaktusa. Kaktus to osobna opowieść. To on tutaj w całej swojej okazałości. <coughs> Charakter, który przyciąga. Inność, która nie krzyczy, ale taka, która zostaje w pamięci, jak się już go, na niego raz spojrzy. To ten kot, którego nie da się pomylić z żadnym innym. Ma w sobie coś nieoczywistego, coś, co sprawia, że z każdym dniem podoba mi się coraz bardziej. To nie jest miłość od pierwszego spojrzenia, to jest miłość, która rośnie, tak dojrzewa, spokojna, taka głęboka. <coughs> Trzech młodych, trzech młodzieńców, trzy drogi i trzy różne historie. Każdy gotowy, by pójść w świat do kogoś, kto zobaczy w nich dokładnie to, co trzeba. A ja wiem jedno, cokolwiek, któregokolwiek ktoś wybierze z tej trójki, to, to nie będzie kompromis, to będzie piękny wybór. A ja postaram się oczywiście Państwu doradzić, na ile potrafię, na ile zdołam. Miłego dnia, kochani, do usłyszenia i zobaczenia. <coughs> I życzcie mi szybkiego powrotu do pełni, pełnego zdrowia.